Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: Ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: Nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto do, od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Jezus w swoim nauczaniu, w całej mowie eucharystycznej odnosi się również do manny z nieba, pokarmu, który otrzymał wędrujący lud Izraela, kiedy przy, docierał do ziemi obiecanej. Pan Jezus zwraca uwagę, że ten cud, cud manny z nieba, dał im siłę w wędrówce ziemskiej, jednak nie uchronił ich przed śmiercią. Zapowiada nam więc to, że On przyniesie i pozostawi chleb, który daje życie, który uzdalnia człowieka do przejścia przez śmierć, do przejścia do prawdziwej ziemi obiecanej. Nauczanie Jezusa spotyka się z szemraniem i niedowierzaniem słuchaczy. Jezus wydaje im się zbyt bliski. Przed chwilą usłyszeliśmy, że szemrali, mówili między sobą, czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy. Podobało im się rozmnożenie chleba, teraz jednak wątpią. Ich reakcja jest często spotykana także i dzisiaj. Wielu ludzi przyjmuje istnienie Boga, jakiegoś absolutu, który stworzył ten świat. Kiedy jednak decydują, dowiadują się, czy myślą, że Bóg jest bliski, tak jak właśnie mówi nam to Ewangelia, że jest obecny w Słowie Bożym, w sakramentach, we wspólnocie Kościoła, to niektórym ciężko to przyjąć. Wydaje im się to zbyt pospolite. Patrzą na wspólnotę Kościoła, na wspólnotę wierzących, wierzących, widzą, że ludzie tam nie są idealni, widzą, że ksiądz, który udziela rozgrzeszenia w sakramencie pokuty i pojednania, również z tego sakramentu potrzebuje korzystać. I wobec tego wszystko wydaje się takie zbyt bliskie.
I wobec tego niektórym wygodniej zdystansować się i pozostawić kwestię Pana Boga gdzieś dalej w sferze niepewności, przypuszczeń i jakiegoś dystansu. Jednak Pan Jezus mówi nam: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. To mówi, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne, nie mówi, będzie miał życie wieczne, ale mówi, że już tutaj na ziemi przyjaźń z Nim rozpoczyna to, co będzie trwało na wieki. Jezus pokazuje, że Bóg jest Bogiem bliskim, miłosiernym, uzdalniającym nas do świętego życia. Nie warto odkładać tej przyjaźni na później. Szkoda naszego czasu.